Kolejne spotkanie firmy Iwia z Katowic oraz Łódzkiego Oddziału Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych i Autostrad w Łodzi z mieszkańcami Wielunia i okolicznych miejscowości było zarazem trzecim w całości poświęconym budowie nowej obwodnicy Wielunia, mającej docelowo, jak wiemy, wyprowadzić poza Wieluń ruch tranzytowy z dróg krajowych czterdzieści trzy i czterdzieści pięć. W jego trakcie przedstawiono te rozwiązania, które po wnioskach mieszkańców wprowadzono do dokumentacji oraz wyjaśniono, dlaczego niektóre z propozycji nie zostały uwzględnione.
W pierwszym etapie, czyli studium korytarzowym, mieliśmy cztery warianty. Do dalszego procedowania zostały zakwalifikowane trzy, które wypadły najkorzystniej w wielokryterialnej analizie porównawczej. No i te trzy teraz analizujemy, jeszcze korygujemy po otrzymanych wnioskach mieszkańców czy też samorządów. Po wybraniu tego jednego już konkretnego wariantu zostanie złożony wniosek do Regionalnej Dyrekcji Ochrony Środowiska o wydanie stosownej decyzji środowiskowej, bez której jak gdyby cały proces inwestycji nie może się odbyć. No i już po wybraniu tego wariantu będą także konsultacje z mieszkańcami, gdzie wtedy będą one podlegały uszczegółowieniu naszych rozwiązań i wtedy będą dyskusje, pewnie zazwyczaj się to tak odbywa, na temat ewentualnych chodników, dojazdów do nieruchomości, ścieżek rowerowych. Wtedy ten projekt będzie uszczegółowiany o takie elementy. Na dzień dzisiejszy wybieramy korytarz i przebieg trasy głównej.
Mieszkańcy żywo interesują się budową nowej obwodnicy, warto więc w tym miejscu zadać pytanie, z czym do tej pory był największy problem. Mowa oczywiście o trzech wariantach korytarzowych nowej obwodnicy.
Dużym jak gdyby problemem było ominięcie miejscowości Gaszyn. To nam się udało wprowadzić do dokumentacji. I no, problematyczny jest także wariant numer trzy, który nigdy nie funkcjonował w żadnych miejscach, w żadnych planach miejskich. Natomiast także taki wariant musimy pokazać i go przeanalizować, choćby tylko po to, żeby wykazać przeciwnikom wariantu pierwszego bądź drugiego, że ten trzeci na przykład się nie obroni, ale też żeby móc to właśnie stwierdzić, a nie tylko zza biurka powiedzieć nie, tego nie analizujemy. Staramy się wybrać najlepszy korytarz i dla takich korytarzy, które mamy dzisiaj, będzie wykonana analiza i wybrany jeden, który jest najkorzystniejszy.
Mieszkańcy Wielunia i okolic, tak jak podczas poprzednich spotkań, ponownie mieli wiele pytań dotyczących planowanego przebiegu obwodnicy zarówno wariantu zachodniego, jak i wschodniego. Firma Iwia po raz kolejny zapewniła, że wybór preferowanego korytarza obwodnicy nastąpi najpóźniej do końca bieżącego roku.
Ja mówię cały czas o wariancie niebieskim, tak? O pierwszym wariancie. I wariant niebieski yy, powoduje, że cała ulica Morgowa, trzynaście budynków, w tym troje nowo powstałych, zostaje wyburzonych. Natomiast nie można by było zrobić tak, że jest wariant fioletowy i połączyć te dwa warianty, żeby no jednak uniknąć tego. No ja wiem, że dla, dla ogółu...
Znaczy, Jak mogę.
Y,
Dlatego powstaje kilka wersji, że chcielibyśmy właśnie między innymi poznać Państwa zdanie. Prosimy we wniosku zaproponować, czy też wskazać jako wariant przez Panią i mieszkańców ulicy Morgowej, jako wariant preferowany, ten wariant, który Państwu odpowiada, bo w wariancie drugim tych wyburzeń nie ma.
Znaczy,
My sobie zdajemy sprawę, że to jest problem i to jest naprawdę poważny argument ku temu, że ten wariant być może zostanie odrzucony. Tylko potrzebujemy Państwa wniosków i my to naprawdę przeanalizujemy.
znaczy, wiem, dlatego że po pierwszej turze wyborów mieszkańcy ulicy Morgowej yy, no pisaliśmy wnioski, tak? I jakby w wariancie fioletowym zostały uwzględnione, ale z kolei wariant niebieski, no jakby yy, no całkowicie odrzucił na nasze...
Znaczy, znaczy to, to nie jest tak, że my te wszystkie, jeśli byśmy wszystkie Państwa uwagi wprowadzali do wszystkich wariantów, to powstałby jeden wariant. A to nie o to chodzi w wariantowaniu. Musimy pokazać wszystkie możliwości i wykazać albo skreślić, idąc od dołu, albo najmniej korzystny i go powoli jak gdyby skreślać, lub też wybrać ten najkorzystniejszy. Dlatego też no, pewne rozwiązania no, są i będą niedogodne, ale to, po to tu jesteśmy, żeby Państwa wysłuchać i żeby wybrać ten wariant, który y, będzie Państwa najbardziej zadowalał.
I na razie kończymy. Po więcej zapraszamy już do tematu tygodnia, gdzie dłuższa relacja z tego obwodnicowego spotkania, które w sumie nie trwało zbyt długo.